Myślącym, frontowcy. Gdyby Mojżesz po pustyni prowadzał tak Izraelitów, jak my się certolimy z grabieżą ukraińskiej granicy, to do dziś Izraelici by jeszcze chodzili i swego kraju obiecanego nie znaleźli. Tłumaczymy wszystkim. Narodowa blokada ukraińskiej granicy grabieży. Zapraszamy wszystkie organizacje, jako partia polityczna Front. Wy możecie stać na czele, wy możecie przed media sobie latać, mnie to nie interesuje. Ale jeśli dziesiątki tysięcy, setki tysięcy Polaków nie staną na ukraińskiej granicy, na wszystkich przejściach i nie zablokują tej grabieży, która idzie z Polski tam na Ukrainę, ale też tego wszystkiego szajsu, syfu, zatrutego zboża, mięsa i tak dalej, innych rzeczy, które idą z zagranicy, z Ukrainy do nas. Nie dotyczy to rolników, dotyczy wszystkich Polaków. Biegaliście, te maseczki, covidy, różne inne akcje, patrioci tam coś latają na zamek i tak dalej. Tyle jest tych różnych organizacji. Zapraszamy wszystkich. Sztab Krajowy, narodowa blokada ukraińskiej granicy i dopiero te, tam pokażemy, że Polak jest Polakiem, że potrafimy obronić się przed ukraińską grabieżą. Czołem i do myślenia.